Witam serdecznie wszystkich. Nazywam się Jarek Ostaszewski i będzie to kolejne wideo nakręcone dla portalu domidrewno kropka p l. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam pewien przyrząd, który w głównej mierze będzie służył do polepszenia, do, do zwiększenia bezpieczeństwa naszej pracy przy chyba najbardziej niebezpiecznych maszynach, jakich, jakimi są wyrówniarka, piła stołowa, czy też nawet zwykła frezarka umieszczona pod stolikiem. Będzie to przyrząd firmy MicroJig, który nazywa się GRR-Ripper. I tu nie, nie bez żartów, nie, nie warczę na Was, tylko faktycznie tak się to nazywa. Gripper. I teraz spróbuję zrobić magiczny trik filmowy. I takim to sposobem pojawia się nam przyrząd w rękach. W kilku słowach, w kilku zdaniach spróbuję najpierw opisać samą budowę naszego, naszego przyrządu. Może jednak zacznę, pokażę najpierw wersję podstawową naszego grippera. To jest, to jest wersja podstawowa. To jest wersja podstawowa, którą kupuje się jako bazę do przykręcania kolejnych, kolejnych rzeczy, kolejnych elementów. Z czego składa się nasz gripper? Duża, mocna, bardzo wygodna rączka, którą w razie czego można przesunąć. Tu są śruby mocujące, rowki teowe. Możemy poluzować, przesunąć w dowolne miejsce. Ja mam ustawione normalnie na środku. Od spodu mamy dwie ścianki przymocowane na stałe oraz ruchomy środek, przesuwny również na rowkach teowych. Przesuwamy sobie, regulujemy i zaciskamy śrubami. Sam spód jest wykonany z jakiegoś odlewu gumy, co daje bardzo pewny i mocny chwyt materiału. Po przyciśnięciu I to jest wersja podstawowa. Teraz pokażę wersję ciut rozbudowaną. Różni się ona tylko tym tak naprawdę, że ma tutaj przyczepione u góry takie dwa elementy, które podniosły ciut rączkę, jeśli ktoś ma większą rękę, żeby mieć tutaj więcej luzu, ale też te dwa elementy mają tutaj takie specjalne śrubki, które służą do mocowania kolejnych elementów. Te dodatki, te dwa elementy wraz jeszcze z takim małym elemencikiem możemy dokupić jako dodatek, dodatkowa rzecz zupełnie. I dokręcamy po prostu sobie to do naszego grippera podstawowego. To nazywa się bridge, bridge set. Wsuwamy sobie go tutaj w ten rowek, rowek teowy, przykręcamy. Jak widzimy, tutaj nam wystaje w tym momencie ten, ten element z tyłu. Po prostu chodzi o to, że możemy popchnąć materiał tą końcówką. W tym momencie tak naprawdę piła przecina nam ten element, no ale to możemy oczywiście sobie wymienić i czy zrobić nawet z jakiegoś innego materiału. Przykręcamy i to wszystko. Do tego mostu y, możemy przykręcić kolejny element. To jest taka płytka Deflector Connector i służy tak naprawdę do, do kilku rzeczy. Możemy to użyć, przykręcamy tutaj właśnie w te mocowania. Pach, mocujemy i gotowe. Jadąc nad materiałem, chroni nam tutaj, możemy wtedy spokojnie sobie e, używać tego przyrządu bez, bez okularów. Ta płytka chroni nam przed pryskającymi wiórami, e, ale nie tylko. Tą płytkę możemy też zamocować w inny sposób. Tutaj, czyli wtedy będzie to z tyłu. I przy przechodzeniu tego przyrządu przez piłę, wtedy chroni nam tutaj ta, ta powierzchnia przed wiórami wylatującymi z piły, które zawsze wiadomo lecą do góry.
Trzecim zastosowaniem tej płytki, tutaj nie, może nie do końca pokażę, ponieważ do tego będą potrzebne jeszcze jedne uchwyty typu, ta, typu bridge, których nie mam, ale jeśli byśmy mieli zamocowane to w tym miejscu, w tym drugim gripperze, wtedy to płytkę mocujemy do drugiego grippera i mamy szczepione dwa przyrządy naraz. Zarówno w ten sposób, jak i, jak i, jak i w ten. Czyli jakby mamy połączenie dwóch gripperów razem, co służy po prostu do, do zwiększenia jakby posuwu w czasie obróbki materiału. Ok, to mamy kolejny element. Co jeszcze? Kolejny do, dodatek. Chociaż nie, przepraszam, to jest, to jest sprzedawane w standardzie tego grippera z serii dwieście. I jest to kolejna przykładnica, którą przykręcamy do dziurek w ściance bocznej. Już pokazuję. Również są łezki wycięte, więc jest to regulowane w górę i w dół. Ok, to odkręcam. I idziemy dalej. Teraz największa przykładnica. Jest to również standardowa rzecz tego grippera właśnie serii dwieście, czyli tej, tej nowszej wersji. Jest to duża przykładnica, którą również mocujemy do ścianki bocznej. Już sobie tutaj przykręcamy. Czyli mamy dwie śruby mocujące do ścianki bocznej oraz dwa motylki pozwalające przesunąć tą e, główną podstawę dolną. I teraz pokażę na jakimś materiale, o co tu chodzi. Dobrze, weźmy sobie jakąś tam klepkę. E, czyli kładziemy materiał na stole, gripper na materiale, przykładnica ta dolna i teraz skręcamy wszystkie elementy do siebie.
Blokujemy motylki, blokujemy śruby i gotowe. W tym momencie, jadąc na, na, na przykład na pile, mamy materiał unieruchomiony zarówno od góry, poprzez te gumowe podkładki, jak i tym małym tutaj takim ogonkiem. Materiał jest chwycony również tutaj na końcu z lewej strony i popychany poprzez tą dużą stopę tutaj, tą czarną. Gripper jest naprawdę stabilny. Rewelacyjny popychacz. Czyli tak jak mówiłem, to jest sprzedawane jako standardowa, standardowy element do tego grippera z serii dwieście. I ostatnim dodatkiem płatnym jest przykładnica boczna o grubości, jak pamiętam, trzy milimetry, którą przykręcamy również do bocznej ścianki. Tym razem musimy użyć śrubokręta. Blokujemy to. Jest to przykładnica. Ta ścianka boczna, ta przykładnica, pozwala nam przycisnąć materiał przy cięciu piłą o grubości trzech milimetrów, czyli prze-, przy przejeżdżaniu przez piłę możemy sobie docisnąć materiał trzy milimetrowy. Na tej ściance bocznej mamy też narysowane linie, które, które pokazują maksymalny wysuw piły. Jeśli, jeśli wysuniemy piłę wyżej, to po prostu przetniemy dolną ściankę tego, tego uchwytu. No więc tutaj jest to zaznaczone. Czyli koniec teorii, zaczynamy praktycznie pokazywać nasz przyrząd.